Witam, witam, cześć, siemanko. Lil Uzi Vert Relevant. Wiem, prosiliście mnie, żebym zareagował szybciej, przepraszam, nie byłem w stanie, byłem w szkole. Reagowałem na pierwszą nutę, Chanel Boy, i szczerze, moim zdaniem dupy nie urwała. I mean, była spoko, ale jako powrót, no ja na powroty mam generalnie duże oczekiwania, a tutaj było to po prostu spoko, a nic więcej. Na Relevant są duże oczekiwania, naprawdę są, bo widzę, że ma podobny w miarę liczby do Chanel Boy, a wyszła dzień później, więc zaczynamy.
I am an addict. I want the cabbage.
Yo, ale Uzi, Hype Beast, High Fashion Era.
I am an addict. I want the cabbage. I want the baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus. G-Wagon on smashing.
Ej, hard ma ten outfit, nie? Outfit jest naprawdę hard, uważam, na tym klipie. Ale na razie nuta. I mean, przesłuchałem początku, ale już widzę, że raczej mi nie siądzie, nie? Że no kurde, chciałbym powiedzieć, że Uzi comeback is generational, ale prawdopodobnie nie będzie.
I am an addict. I want the cabbage. I want the baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus.
O, mamy te nawiązania do kultury japońskiej, znaczy się te japońskie litery, znaczki, przepraszam, nie chcę być na jakiegoś ignoranta, ale to jest to, co wam mówiłem w poprzednim odcinku, że Uzi się generalnie mega jarał tym wszystkim anime i ogólnie kulturą japońską, więc tutaj na klipie mamy, tłumaczę.
G-Wagon on smashing. She said I'm the captain. I am an addict. I want the cabbage. I want the baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus. G-Wagon on smashing. She said I'm the captain. Chanel.
Dobra, teraz musi być beat switch, musi być beat switch. Pierwsza część, pierwsze pół minuty, dla mnie skip. Ale teraz jest naprawdę, są oczekiwania. Są oczekiwania, zobaczymy. Uwaga, lecimy.
I want the baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus. G-Wagon on smashing. She said I'm the captain. Chanel drug got an addict. I swear I can swag way harder. I might pull out like Dan and charge her. But my car do not take a charger. She done gave me a hell of a offer. But I'm high, so I beg you to pardon. She tryna get me here, but she ain't party. Ten one second just out of your day. To realize I bet rapping like Martian. I got white on my knee, but I'm dusty. Hold on, I think a broke nigga talking. When I'm in the trench, shake the guys hand, forty Glock on.
I miss the old Uzi. I mean, czy to jest tragiczne? No nie jest, ale ja nie wrócę do tej nuty. Ja już wiem, że ja do niej nie wrócę. Nawet mniej mi się podoba niż ten Chanel Boy. No nie wiem, takie. Kurde, no nie wiem, naprawdę nie potrafię znaleźć pozytywu tej nuty.
W tym momencie wychodzi pełno artystów, którzy robią taką muzę o wiele lepszą po prostu. Może mi to siądzie po jakichś tam odsłuchach, ale ja tej nuty wiem, że nie będę jej słuchał piętnaście razy, bo ona nie jest w żaden sposób ciekawa dla mnie. Ludzie wydaje mi się, że to trochę mylą, że mówią, że nuta jest ciekawa, bo się w niej coś dzieje. Oczywiście, że tu się coś dzieje. Jest beat, cały czas hałasuje, ale takich nut, gdzie jest beat i hałasuje, jest mnóstwo i po prostu mnóstwo artystów robi to o wiele lepiej. A tutaj Uzi moim zdaniem wypada miernie.
My armpit. And I stay in the marsh, I link with the gods. We all got a bondage. I know when it's hate, I'm one with the earth, I know all the elements. He thought he ate, my gun nine nine, it's not an elephant. I took off the hood just so he could breathe. My car is a elephant. How you say I'm irrelevant when I'm the reason these niggas relevant? Reason I'm relevant, reason I'm relevant, reason I'm relevant. I got the hella shit. Reason I'm relevant, reason I'm relevant, reason I'm relevant. I was intelligent. Reason I'm relevant, reason I'm relevant, reason I'm relevant. I got the hella shit. Reason I'm relevant, reason I'm relevant, reason I'm relevant. I was intelligent.
Nie no serio, może lepiej było cały czas za nim tęsknić, naprawdę. Przyjemnie się za nim tęskniło, ale powrót, no kurde, dupy nie urywa. Moim zdaniem to jest gorsze niż Eternal Atake dwa, ogólnie. A ja lubię ten album, więc to nie jest obraza, że to najgorsze gówno na świecie, bo ja naprawdę lubię Eternal Atake dwa. Już się znowu powtórzę, ale może ktoś nie widział poprzedniej reakcji. Nie jest to, uważam, jakiś album niesamowity roku czy coś takiego, ale naprawdę lubię ten projekt. Uważam go za naprawdę fajny album.
I am an addict. I want the cabbage. I want the baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus. G-Wagon on smashing. She said I'm the captain. I am an addict. I want the cabbage. I want the baddest. Her ass the fattest.
Myślałem, że wam tu znajdę jakiś fajny, stary track Uziego, nie?
Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus.
Bo moim zdaniem, a tutaj widziałem jakiś podpis, że co?
G-Wagon on smashing.
Prime Uzi is back? No gdzie? Tam to nie było Prime Uzi, a to dopiero to. Możemy cofnąć, żeby nie było, że się teraz nie wsłuchałem, no ale sorry.
The baddest. Her ass the fattest. Couldn't go rattle. Picked her up in the Brabus. G-Wagon on smashing. She said I'm the captain. I am an addict. I want the cabbage.
Dobra, nie, robimy co innego.
I said, girl, why you keep calling? I said, girl, why you keep calling? Yeah. She said, I need a new whip. Yeah, cause I know that you still ballin'.
Słyszałem to na żywo.
She just wanna go back to the future, so I brought that girl a DeLorean.
Słyszałem to na żywo. I to jest Uzi, którego chcę słyszeć.
twenty-one minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
Banger. To jest to. I to jest Prime Uzi, a nie jakiś Chanel czy to Relevant. Dlaczego on nie może takiej muzy robić? Mistyczna postać Lil Uziego Verta powinna zostać w tamtych czasach. To by było przepiękne ogólnie. Bo aktualnie moim zdaniem nowymi numerami
I met that girl right up at
Aktualnie moim zdaniem nowymi numerami niszczy sobie swoją legendę, naprawdę. Old Uzi Came Back, Muzyka T V. Nie wiem, co mówił Muzyka, jak sami możecie zobaczyć, jeszcze nie oglądałem. Ale no naprawdę, to jest to, czego powinniśmy słuchać.
Left her man in the crowd on the floor. Out of town, never saw her before. Told her, baby, we don't got that long. Listen, this not my city show, but I treat it like my city show.
Listen, this is my city show.
twenty more minutes until I'm on. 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 twenty more minutes until I'm on.
Podsumowując, nowy Uzi jest po prostu średni. Chcecie sobie puścić dobrego Uziego? Proszę. Luv is Rage, Luv is Rage dwa, Luv versus. World, Luv versus. World dwa, Eternal Atake. To są fajne projekty. Pluto X Baby Pluto może nie słuchajcie, to jest akurat średnie. Ale po prostu naprawdę fajnie by było, gdyby Uzi został w tym dwa tysiące osiemnastym max. A nie, Eternal Atake wyszło w dwudziestym chyba, czy dwudziestym pierwszym nawet. No to wtedy. Ale kurde, no szkoda, naprawdę szkoda, bo dla mnie ten track się niczym nie wyróżnia. Dosłownie niczym. Naprawdę, jest po prostu średni. I ja wiem, że ani razu do niego nie wrócę, a nawet jakbym do niego wracał i się zmuszał, żeby mi się spodobał, to i tak znalazłbym czterdzieści lepszych tracków w samej dyskografii Uziego. To jest po prostu przykre. Ja rozumiem, ludzie się jarają, bo Uzi powrócił, powrócił, zajebiście. Ale no kurde, no po czym on powrócił? Po Eternal Atake, które się przyjęło średnio. Ja mówię, ja osobiście lubiłem ten album, więc dla mnie to nie ma jakaś tragedia, nie? Ale no kurde, zawiodłem się, naprawdę. Oczekiwania były spore, miałem bardzo dobry humor dzisiaj. A wracam co, słuchając twenty Minutes.
twenty more minutes until I'm on. Yeah.